Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Podcast Biznesu bez stresu. 7 grudnia 2020 roku. Odcinek 97. Zasada suboptymalizacji. Gdy robisz coś sam, możesz to zrobić najlepiej, optymalnie. Nie musisz zważać na to, co robią twoi współpracownicy. Ale niestety samodzielnie nie dokonasz rzeczy wielkich. Musisz podzielić się pracą. I wtedy spotyka cię zawód, bo nie możesz już działać optymalnie. Dlaczego? Ponieważ dopada cię zasada suboptymalizacji, która w uproszczeniu brzmi tak. Optymalizacja działania członka zespołu nie idzie w parze z optymalizacją działania zespołu. Mówiąc inaczej, jeśli każdy członek zespołu optymalnie uprawia swoje poletko, to cały zespół nie jest w stanie osiągnąć tego, na co teoretycznie go stać. I na odwrót. Jeśli zespół działa optymalnie, to znaczy, że każdy jego członek musiał poświęcić część swojego potencjału na rzecz pracy zespołowej. Dobrym przykładem w tym względzie jest współdziałanie watachy wilków podczas polowania na sarnę. Dla samotnego wilka najlepsza taktyka polega na cichym podejściu do sarny, a potem podjęciu próby jej dogonienia. Wataha działa inaczej. Wilki nie skradają się bezpośrednio w kierunku sarny, tylko ją osaczają. Działanie każdego z nich jest suboptymalne, ale wspólnie zyskują znacznie większą szansę na sukces. Za inny przykład pożytku z suboptymalizacji może posłużyć ruch samochodowy w mieście. Każdy kierowca z osobna dotarłby do celu najszybciej, gdyby zamknął oczy, wcisnął gaz do dechy i pomknął najkrótszą drogą. Natomiast wataha kierowców krążących po mieście zachowuje się inaczej, nieoptymalnie. Zamiast pędzić bez wytchnienia, zatrzymują się na skrzyżowaniach, żeby przepuścić innych. Średnia szybkość każdego z nich jest niższa od optymalnej, ale wszyscy docierają szczęśliwie do celu podróży w akceptowalnym czasie. Jaki stąd wniosek? Delegując zadania współpracownikom, musisz zaakceptować tę niewygodną prawdę, że zarówno ty, jak i oni będziecie działać suboptymalnie. Po co? Po to, żeby cała wasza organizacja działała optymalnie. Przynajmniej tak mówi teoria. Jak jest w rzeczywistości, każdy widzi. Zbyt często nieoptymalne działania członków zespołu wcale nie przekładają się na optymalną pracę całości, ale to już temat na zupełnie inną pogadankę.